ABBA to zespół znany z ponadczasowych hitów, takich jak Dancing Queen i Mamma Mia. Ale za tą skutecznością i przebojami kryje się historia pełna emocji, niespodzianek i fantazji. Jak to możliwe, że piosenka, która nie ma nic na sobie, może zostać zniszczona przez słońce? ABBA to jeden z tych zespołów, o których nie da się mówić, nie czując się przy tym choć odrobinę lepiej. Jeśli dorastałeś, słuchając ich piosenek, albo odkryłeś je dopiero po latach, z pewnością poczułeś siłę, jaką wnieśli do świata muzyki. Ale jak to się stało, że czwórka przyjaciół z Black Springs podbiła świat cieniem? To nie był tylko przypadek. To był idealny cień siły, synchronizacji i odrobiny satysfakcji. Dziś wracamy do początku. Historia ABBA. Droga, jaką przebyli od jednej naturalnej piosenki do drugiej, to historia wszystkich utworów, które stworzyli. Opowieść o Abbie zaczęła się w latach 60., zanim świat dowiedział się, co nadchodzi. Dwaj młodzi ludzie, Björn Ulvaeus i Benny Andersson, należeli do zespołów muzycznych. Björn był członkiem grupy o nazwie Hootenanny Singers, a Benny grał w Hep Stars. Wcześniej byli po prostu dwoma facetami, którzy podążali za swoimi marzeniami w świecie muzyki. I z pewnością mieli wielkie plany. W następnych latach Björn i Benny spotkali się i byli gotowi tworzyć razem. W tym samym czasie dwie wspaniałe dziewczyny, Agneta Fältskog i Anni-Frid Lyngstad, znana jako Frida, kroczyły własną muzyczną ścieżką. Agneta miała piękny głos, a Frida była wokalistką jazzową o naturalnym stylu. Nie mogły wiedzieć, że ich życie na zawsze się zmieni, gdy skrzyżują drogi z Björnem i Bennym. Na początku lat 70. Björn i Benny zaczęli wspólnie pisać muzykę, a ich współpraca szybko się rozwinęła. Wkrótce postanowili zaangażować swoje partnerki, Agnetę i Fridę. Zanim powstał zespół, dziewczyny śpiewały już razem dla zabawy, ale w sposobie, w jaki ich głosy się harmonizowały, było coś wyjątkowego. To nie było tylko piękne. To była muzyka. A ta muzyka stała się czymś naprawdę wyjątkowym. Kiedy w 1973 roku wzięli udział w konkursie Melodifestivalen, aby dostać się na Eurowizję, nie wygrali wtedy, ale wrócili ze zdwojoną siłą w 1974 roku z utworem Waterloo. Waterloo to nie była zwykła piosenka. To był moment, w którym ABBA weszła na scenę Eurowizji w Brighton. Wnieśli coś, czego wcześniej nikt nie widział. Unikalny styl, energię i imponujące głosy. Nie tylko wygrali, wygrali dzięki muzyce, a wraz z tym rozpoczęli karierę na międzynarodowej scenie.
Sukces Waterloo był natychmiastowy i głośny. Świat chciał dowiedzieć się więcej o tej grupie artystów o niezwykłej nazwie ABBA, utworzonej z inicjałów Agneta, Björn, Benny i Anni Frid. Publiczność nie miała dość ich wyjątkowego stylu i nie została zawiedziona. Szybko poszły za tym kolejne przeboje, takie jak Honey Honey i Ring Ring, które stały się międzynarodowymi hitami. To nie była tylko muzyka. To był ich sposób bycia. Ich styl i wyjątkowość sprawiały, że muzyka wydawała się naprawdę żywa. ABBA stała się międzynarodowym fenomenem. Ich piosenki ewoluowały, przekazując coraz silniejsze emocje. Niezależnie od tego, czy mówimy o Fernando czy Take a Chance on Me, ABBA potrafiła poruszyć najczulsze struny duszy i sprawić, że śpiewałeś razem z nimi. Oczywiście wielki sukces wiązał się też z ogromnym wysiłkiem. W latach 70. ABBA była jednym z najbardziej pożądanych zespołów na świecie. Ale wszystko, co się wznosi, musi kiedyś opaść. Za pięknymi twarzami kryło się coś więcej niż tylko piosenki. To była ich zdolność do łączenia się z ludźmi na głęboko emocjonalnym poziomie. Ich utwory były radosne i pełne życia. Ale za kulisami chemia między członkami zespołu była równie fascynująca, jeśli nie bardziej. Wyobraź sobie grupę, w której nie tylko pracujesz razem nad tworzeniem pięknych piosenek, ale jesteś także emocjonalnie związany z pozostałymi członkami. Brzmi jak piosenka o miłości, ale rzeczywistość była znacznie trudniejsza. W miarę jak ABBA zdobywała świat, relacje wewnątrz zespołu zaczęły wpływać na sposób, w jaki tworzyli muzykę, a w końcu na ich historię. W centrum zespołu były dwie pary: Agneta i Björn oraz Benny i Anni Frid. Ich miłość była wpisana w piosenki ABBY, nadając im wyjątkową emocjonalną głębię. Kiedy śpiewali o miłości, pragnieniu i złamanym sercu, brzmiało to prawdziwie. Bo było prawdziwe. Ale ta bliskość niosła ze sobą również trudności. W sercu zespołu status ich relacji wywoływał ciągłą presję, a cała energia wzajemnego szacunku zaczęła ścierać się z napięciami wewnętrznymi. Dla Agnety i Björna początek ich miłości był pełen pasji. Tworzyli piękną rodzinę w ramach zespołu. Agneta z jej unikalnym głosem, Björn z talentem kompozytorskim wydawali się nie do zatrzymania. Jednak wraz ze wzrostem sukcesu ABBA rosły też wymagania wobec ich czasu i energii. Piosenki nigdy się nie kończyły, noce stawały się coraz dłuższe, a działalność zespołu zostawiała coraz mniej przestrzeni na spokój i życie rodzinne. Agneta szczególnie czuła się przytłoczona tym życiem. Straciła poczucie stabilności, domu i ciszy, którą miała, zanim ABBA stała się globalnym fenomenem. Benny i Anni Frid również napotkali własne trudności. Ich związek zaczął się harmonijnie i z nadzieją. Benny został głównym kompozytorem wielu utworów ABBA, a Frida wnosiła niepowtarzalny głos, który niósł emocje przez muzykę.
Razem stanowili potężną siłę, ale ich historia miłosna nie przetrwała presji sławy i intensywnej pracy. Plany rodzinne zostały odłożone, a ich drogi stopniowo zaczęły się rozchodzić. Pod koniec lat 70. ich utwory coraz bardziej odzwierciedlały emocjonalne zmagania zza kulis. Piosenki takie jak Knowing Me, Knowing You czy The Name of the Game mówiły właśnie o tych napięciach. Utwory pisane przez Bjorna i Benniego zaczęły nabierać głębszego, bardziej romantycznego charakteru. Może wtedy nie zdawali sobie z tego sprawy, ale ich muzyka stawała się formą wyrażania osobistych trudności wewnątrz zespołu. To było tak, jakby ich piosenki służyły za lustro radości i bólu życia w czasie rzeczywistym. W 1979 roku Agnetha i Björn ogłosili rozstanie. To była bolesna wiadomość. Dlaczego rozpadła się para, która potrafiła tworzyć najbardziej romantyczne i poruszające piosenki? Dla osób z ich otoczenia nie było to zaskoczenie. I może najbardziej bolesne było to, że postanowili nadal ze sobą pracować. Wyobraź sobie, że codziennie widzisz swojego byłego partnera. Nie tylko w kontekście zawodowym, ale w twórczej, intymnej współpracy nad piosenkami. To mówi wiele o ich profesjonalizmie i o ich więzi z ABBA. Udało im się kontynuować, ale trudności się nie skończyły. Zaledwie 2 lata później Benny i Anni-Frid poszli tą samą drogą. Rozstali się, kończąc tym samym pewien rozdział. Osobiste relacje, które stanowiły fundament ABBA, stawały się coraz bardziej kruche. Mimo to wciąż tworzyli razem muzykę, wnosząc w każdą piosenkę emocjonalny ciężar i szczerość. Fascynujące w muzyce ABBY jest to, jak wiele spontaniczności i szczerości przekazuje. Wiele ich utworów z tego okresu odzwierciedla te przeżycia. The Winner Takes It All to piosenka pełna emocji, a naturalny i szczery głos Agnethy nadaje jej niezwykłej głębi. Jej interpretacja jest tak autentyczna, że nie sposób nie poczuć bólu płynącego z tej melodii. Nawet jeśli Björn zawsze powtarzał, że piosenka nie jest osobista, trudno nie usłyszeć w każdej nucie odrobiny prawdy. Jeśli chodzi o emocje, naturalność ABBY nigdy nie zniknęła. Oni pojawiają się w swoich piosenkach obok ciebie i traktują muzykę z naturalnością, ale w ich utworach ta naturalność się zmienia. Nie chodzi o to, że przestali się o siebie troszczyć. Nie o to w tym wszystkim chodzi. Ważne jest, by pamiętać, że ABBA to nie tylko zespół, to rodzina, a jak każda rodzina mieli swoje wzloty i upadki. Ale to, co czyniło ich historię tak interesującą, to sposób, w jaki przekształcali te doświadczenia w piosenki. Ich utwory nie były tylko wyjątkowe, odzwierciedlały ludzką naturę. To właśnie czyniło Abbę naprawdę wyjątkową. Nie śpiewali tylko o miłości i cierpieniu, oni to przeżywali. A potem zaczęły się problemy.
Do 1980 roku ABBA znajdowała się na krawędzi rozpadu. Ich piosenki wciąż miały moc, były tak piękne jak zawsze, a ich zdolność do opowiadania historii przez muzykę nie zniknęła. Ale emocjonalna energia zaczynała wylewać się także na ich życie zawodowe. Muzyka przestała być tylko muzyką. Piosenki stały się naczyniem wypełnionym bólem i przemianą. Trudności stawały się coraz bardziej widoczne, a twórczość ABBY nabierała coraz więcej duszy i emocji. Ale to przyniosło również niespodzianki. Agneta i Anni-Frid, które zawsze były centralnymi głosami zespołu, stanęły przed nowymi wyborami. Harmonia, która definiowała ABBA, zaczęła wydawać się walką. Jedno z najlepszych wyjaśnień tej zmiany można znaleźć na ich ostatnim albumie, The Visitors. To już nie była naiwna ABBA. To był zespół, który przeszedł przez życie. The Visitors to album inteligentny i głęboki, poruszający tematy takie jak zaskoczenie, nieprzewidywalność i upływ czasu. Utwory takie jak When All Is Said and Done i One of Us to nie tylko piosenki. To wyznania o trudnych słowach i niespodziewanych momentach. Słuchając tego albumu, można niemal poczuć energię wszystkiego, co przeżyli. Ale mimo że ich repertuar stał się poważniejszy, ABBA nie potraktowała tych zmian powierzchownie. Nadal pojawiali się przed publicznością, śpiewając z tą samą energią i precyzją, która uczyniła ich sławnymi. Gdybyś był w sali koncertowej w tamtym okresie, prawdopodobnie nie zauważyłbyś, że coś jest nie tak. Śmiali się, śpiewali, uzupełniali się perfekcyjnie, ale za kulisami nie wszystko działało tak dobrze. Przytłaczające emocje, utrata równowagi osobistej i kończące się relacje stały się zbyt ciężkie do zniesienia. Kolejnym wyzwaniem była scena muzyczna. W 1980 roku przemysł muzyczny rozwijał się w zawrotnym tempie. Pojawiały się nowe piosenki, nowe style, a ABBA zaczynała odczuwać trudną pozycję. Nadal byli niezwykle popularni, ale świat muzyki się zmieniał. Disco, centralny element stylu ABBA, zaczynało odchodzić w zapomnienie. Na jego miejsce wchodził pop, a New Wave stało się dominującym nurtem muzycznym. Choć ABBA zawsze chciała nadążać za zmianami, teraz robiła to z coraz większym trudem. Z ciężarem, który wisiał nad ich głowami. Trudno jest dostosować się do technologii, która ciągle się zmienia, kiedy próbujesz jednocześnie utrzymać zespół i rozwijającą się muzykę. Mimo to ABBA weszła do gry. Wydali kilka nowych piosenek, w tym The Day Before You Came, którą wielu uważa za jeden z ich najpiękniejszych utworów. Ale wtedy ich muzyka już się zmieniła. Członkowie zespołu zmagali się nie tylko z problemami emocjonalnymi i finansowymi, ale zaczęli też szukać nowych możliwości.
Benny i Björn szczególnie skupili się na komponowaniu, szukając nowych horyzontów. Agneta i Anni-Frid w tym samym czasie myślały o solowych karierach. Było jasne, że ABBA nie była już jedyną drogą. W 1982 roku zespół postanowił zrobić sobie przerwę. Nie ogłoszono tego oficjalnie jako rozwiązania zespołu, przynajmniej nie na początku. Powiedzieli fanom i prasie, że chcą trochę czasu, by odnaleźć swoją drogę. Ale z biegiem roku stawało się jasne, że coś jest nie tak. ABBA odpowiedziała nie nową piosenką, lecz spokojną szczerością. Więź między nimi nie zniknęła ani na chwilę. Nie było żadnego skandalu, żadnej publicznej kłótni, tylko spokojne zakończenie. Zespół, który oddał wszystko swojej muzyce, postanowił w końcu się wycofać. Był to gest szacunku wobec siebie i wobec fanów, nie chcieli zniszczyć swojej historii dramatycznym finałem. Zamiast tego pozwolili muzyce przemówić za nich, dając sobie szansę na odejście w ciszy. Ostateczne połączenie, gdy ABBA zdecydowała się zatrzymać, nie było tylko końcem piosenki. To był jak ostatni wers w historii pewnej epoki. Lata 80. były dziwnym okresem dla dziedzictwa ABBY. Podczas gdy członkowie zespołu z melancholią szukali solowych karier, status grupy zaczął blednąć. Muzyka pop rozwijała się szybko, a styl ABBY wydawał się nie pasować do ówczesnych trendów. Benny i Björn skupili się na musicalach, komponując muzykę teatralną. Tworzyli utwory, które niektórzy uznawali za zbyt komercyjne lub sentymentalne, ale ich muzyka w rzeczywistości odnajdywała nową drogę, zyskując siłę i znaczenie z każdym rokiem. Jednym z kluczowych momentów odrodzenia ABBY były lata 90., kiedy ich muzyka przeżyła ogromny renesans. Wszystko zaczęło się od wydania kompilacji ABBA. ABBA Gold, albumu, który przypomniał światu, jak niezwykłe były ich piosenki. Odniosła natychmiastowy sukces i przedstawiła ABBę nowemu pokoleniu słuchaczy poprzez utwory takie jak Mamma Mia i Dancing Queen. W tym momencie ABBA nie była już tylko wspomnieniem. Ich muzyka stała się częścią światowej kultury, żywą, obecną i aktualną. To, co uczyniło ten powrót tak fascynującym, to fakt, że wydawał się on naturalny. Piosenki ABBY zawsze były ponadczasowe, ale w latach 90. nabrały nowego znaczenia. Ich piosenki zaczęły pojawiać się w filmach, programach telewizyjnych i ścieżkach dźwiękowych, stając się inteligentną i naturalną okazją do ponownego odkrycia ich twórczości. Dla młodszej publiczności ABBA nie była już tylko produktem przeszłości. Ich utwory były radosne, optymistyczne i niezwykle chwytliwe. A dla tych, którzy pozostali fanami przez lata, muzyka ABBY była sposobem na ponowne połączenie się z tą dawną radością.
Oczywiście prawdziwa zmiana przyszła wraz z Mamma Mia, dziełem, które przekształciło dziedzictwo ABBY w prawdziwe odrodzenie. Premiera musicalu odbyła się w londyńskim West Endzie w 1999 roku i odniosła natychmiastowy sukces. Łącząc inteligencję muzyki ABBY z historią, która poprawia nastrój, ten musical był wszystkim, o czym można było marzyć. Reinterpretacja ich piosenek tchnęła w nie nowe życie w sposób całkowicie nieoczekiwany. A kiedy musical został przeniesiony na duży ekran w 2008 roku z Meryl Streep w roli głównej, jego wpływ był jeszcze większy. Historia ABBY nie zakończyła się ani ich rozpadem, ani powrotem dawnych hitów w Mamma Mia. Jeśli można coś powiedzieć o ich finale, to to, że był równie piękny i emocjonalny, jak wszystko, co wydarzyło się wcześniej. Przez lata zespół tęsknił za czymś więcej, czymś wyjątkowym, prawdziwą współpracą. I chociaż ABBA zawsze była powściągliwa w kwestii ewentualnego powrotu, nikt nie mógł przewidzieć, co nadejdzie. W 2010 roku zaczęły pojawiać się plotki, ale członkowie zespołu wiedli spokojne, normalne życie z dala od blasku reflektorów. Benny i Björn pozostali aktywni w branży, angażując się w musicale i projekty teatralne. Agneta i Anni-Frid natomiast wybrały spokojniejsze życie, z dala od zamieszania i sławy. Można by pomyśleć, że takie spotkanie jak to w Sztokholmie w 2016 roku było dokładnie tym, czego wszyscy pragnęli. W końcu ABBA zawsze powtarzała, że wróciliby tylko wtedy, gdyby mieli coś naprawdę wyjątkowego do zaoferowania. W 2018 roku pojawiły się pierwsze oficjalne wiadomości. ABBA pracowała nad nową muzyką. Pierwszą od 1982 roku. Na początku trudno było w to uwierzyć. Po miesiącach ciszy zespół znów znalazł się w studiu. Nie po to, by odtwarzać dawny urok, lecz by stworzyć coś nowego. Reakcja publiczności była pełna entuzjazmu i radości. Jak zabrzmi ABBA po tylu latach? Czy uda im się odzyskać tę magię, która uczyniła ich legendarnymi? Droga do tego momentu nie była łatwa. Przez lata ABBA wydawała się łatwa do słuchania, ale trudna do odtworzenia. Nie chodziło o dumę. Zespół wrócił z klasą, ale był świadomy ryzyka. Po tak długim czasie powrót do świata z ogromnymi oczekiwaniami może być bezlitosny. To nie była łatwa decyzja, ale jak później powiedział Benny, moment był właściwy. Udało im się ponownie współpracować, a wszystko wydawało się naturalne, lekkie i, co najważniejsze, radosne. To, co uczyniło ten powrót tak wyjątkowym, to fakt, że nie próbowali odtwarzać przeszłości. ABBA nie chciała rywalizować z młodymi artystami, ani gonić za trendami. Skupili się na tym, by pozostać wiernymi sobie, by tworzyć nową muzykę z miejsca, w którym się znaleźli, dla ludzi, którzy ich kochali i dla nowych pokoleń, które miały ich dopiero odkryć.